Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Zainstalowanie nagrzewnicy silnika własnymi rękami może być nie tylko oszczędnością pieniędzy, ale także pełnym zaufaniem do niezawodności zainstalowanego systemu. Pomimo powszechności grzejników, podczas instalacji Webasto wielu pracowników serwisu samochodowego popełnia poważne błędy. Zasada instalacji. Natychmiast należy ustalić, że opisanie dokładnej lokalizacji najlepszego miejsca do montażu nagrzewnicy lub lokalizacji przewodów i przekaźników do zasilania jest zadaniem niemożliwym ze względu na cechy konstrukcyjne każdego samochodu. Artykuł zawiera zalecenia oparte na oficjalnych wymaganiach dotyczących instalacji Webasto Thermotop E, C, P. Po zapoznaniu się z nimi będziesz mógł zainstalować podgrzewacz silnika innej marki, ponieważ logika instalacji jest w dużej mierze identyczna. Jako przykład posłuży autonomiczny ogrzewacz cieczy Webasto z serii Thermotop. Zasada działania polega na autonomicznym ogrzewaniu i wymuszonym obiegu płynu niezamarzającego w układzie chłodzenia. Jako paliwo wykorzystywane jest paliwo z przewodu paliwowego samochodu lub ze zbiornika. Na życzenie kierowcy możliwe jest zainstalowanie oddzielnego zbiornika do zasilania nagrzewnicy. Sterowanie analogowe, cyfrowe odbywa się za pomocą pilota zdalnego sterowania z funkcją programowania czasu uruchomienia. Dodatkowo możliwe jest podłączenie pilota zdalnego sterowania, co jest potrzebne do instalacji. Kompletny zestaw, który otrzymujesz po zakupie Webasto Thermotop C. Systemy innych producentów mogą się różnić. Grzałka, główny element systemu, odpowiedzialny za podgrzewanie płynu niezamarzającego. Pompa obiegowa, napędzająca płyn chłodzący przez obieg. Pompa paliwa dozownik, realizująca wymuszone podawanie paliwa, służy do regulacji intensywności pracy układu. Układ wydechowy, tłumik, pofałdowanie tłumika do odprowadzania spalin, wlot paliwa, okablowanie ze złączami do podłączenia i diagnostyki, wspornik montażowy, średnik przewód paliwowy, mini zegar do uruchamiania i wyłączania autonomicznego systemu ogrzewania. Wszystkie komponenty można nabyć indywidualnie. Opcje instalacji. Istnieje kilka sposobów odcięcia grzałki rozrusznika od układu chłodzenia samochodu. Część obwodu ogrzewana przez grzałkę ma kolor czarny lub czerwony. Najbardziej uniwersalny wariant: jeden. Silnik, dwa. Chłodnica kabiny. Zaletą tej metody jest szybsze nagrzewanie przedziału pasażerskiego. Jednocześnie ciecz wpływająca do płaszcza chłodzącego silnika ma czas na znaczne ochłodzenie. Dlatego rozgrzanie silnika zajmie więcej czasu. Schemat ten jest stosowany, Gdy długość przewodów jest duża. dwa. Zawór zwrotny. Możliwe jest zainstalowanie nagrzewnicy bliżej chłodnicy nagrzewnicy, aby zminimalizować straty ciepła. Zainstalowana w ten sposób nagrzewnica zapewnia lepsze ogrzewanie przedziału pasażerskiego i minimalne straty w dużym obiegu płynu chłodzącego. Podzespoły: jeden. Silnik spalinowy, dwa. Pompa obiegowa, trzy. Chłodnica główna, cztery. Wymiennik ciepła nagrzewnicy, pięć. Zbiornik wyrównawczy płynu niezamarzającego, sześć. Termostat silnika, siedem. Zawór zwrotny, osiem. Termostat nagrzewnicy. Schemat przedstawiony na rys siedem najlepiej nadaje się do szybkiego nagrzewania silnika. Legenda odpowiada rys sześć. Olej napędowy i benzyna. Różnica w paliwie używanym do pracy powoduje konieczność dostosowania nie tylko konstrukcji nagrzewnicy, ale także determinuje niuanse instalacji. W przeciwieństwie do silników wtryskowych cyklu Otto, niewiele silników wysokoprężnych jest wyposażonych w sekcję zalewania w zbiorniku paliwa, analogicznie do pompy benzynowej. Zdarza się, że w miseczce znajdującej się w zbiorniku pompy są niewykorzystane otwory, zakryte zaślepkami. W takim przypadku nie trzeba nawet wiercić szyby, aby wprowadzić przewód zasilający Webasto. Jako adaptera należy użyć wlotu paliwa dostarczanego wraz z nagrzewnicą. Ten sposób instalacji w samochodach z brakującym powrotem i zainstalowanym zaworem zwrotnym w zbiorniku, jedyny możliwy. Kolektor paliwa będzie musiał przeciąć bezpośrednio do zbiornika. Zasilanie paliwem. Specjaliści zdecydowanie nie zalecają wdrażania poboru paliwa spod maski, szczególnie w silnikach benzynowych. Nadmierny wzrost temperatury prowadzi do parowania paliwa i powstawania pęcherzyków gazu. Przed pompą paliwa podgrzewacza silnika należy zainstalować filtr dokładny. Pompa powinna być umieszczona w chłodnym miejscu. Pożądane jest, aby temperatura podczas pracy nie przekraczała plus dwadzieścia O C. Długość od zbiornika paliwa do pompy nie powinna przekraczać jeden przecinek dwa metra, od pompy paliwa do nagrzewnicy nie więcej niż pięć przecinek osiem metra. Wszystkie połączenia przewodów paliwowych są zaciśnięte zaciskami. Same przewody można zabezpieczyć opaskami kablowymi. Oznaczenia na pompie wskazują kierunek cyrkulacji płynu. Dla wielu podgrzewaczy istnieje zalecana średnica wewnętrzna przewodu paliwowego. Wlot powietrza, układ wydechowy, nagrzewnica. Wlot powietrza musi być umieszczony w chłodnym, wolnym od zanieczyszczeń miejscu. Z pewnością nie należy go zalewać podczas pokonywania brodów. Tłumik można zamontować na łuku lub w innym dostępnym miejscu, wykluczając przegrzanie plastikowych części i przewodów. Rura wydechowa nie powinna znajdować się w kierunku jazdy. Najlepszym rozwiązaniem jest skierowanie wydechu do metalowej panewki skrzyni biegów.
Należy ją również ogrzać w mroźną pogodę. Dozwolone jest wywiercenie otworu dwa do dwa i pół milimetra w dolnym punkcie w celu odprowadzenia kondensatu. Często standardowe elementy mocujące dostarczane z grzałką rozrusznika nie są odpowiednie, dlatego należy je zmodernizować lub wykonać niestandardowy wspornik. Obudowa nigdy nie może być mocowana za pomocą wkrętów samogwintujących. Elementy mocujące muszą być solidne i zabezpieczone przed nadmiernymi wibracjami. Olej, paliwo i brud nie mogą dostać się na nagrzewnicę podczas pracy. Korpus nagrzewnicy i pompę obiegową płynu chłodzącego należy zamontować jak najniżej. Ma to na celu poprawę odpowietrzania. Poza tym pompa w Webasto Thermotop nie jest samozasysająca, więc nie powinna być instalowana powyżej poziomu płynu w zbiorniku wyrównawczym. Węże do płynu chłodzącego lepiej kupić samemu, po wcześniejszym zmierzeniu wymaganej długości, lepiej, jeśli są jednoczęściowe. Aby kupić węże, należy znać zewnętrzną średnicę złączek nagrzewnicy, a także średnicę otworów układu chłodzenia samochodu i ogrzewania kabiny. W sprzedaży można znaleźć różne adaptery, trójniki do wpięcia bezpośrednio w przewód obiegowy O I. Wszystkie węże powinny być dobrze zabezpieczone zaciskami w miejscach połączeń, zabezpieczone przed przetarciem. Schemat połączeń Webasto. Sterownik analogowy w kabinie można zamocować na taśmie dwustronnej, aby nie wiercić deski rozdzielczej. O ile zalecenia dotyczące instalacji ogrzewania silnika są identyczne dla zdecydowanej większości systemów, schemat połączeń jest indywidualny dla każdego samochodu. Standardowe piny ogrzewania rozruchowego, zasilanie plus, które można podłączyć bezpośrednio do akumulatora, minus. Montowany do dowolnej śruby przylegającej do karoserii samochodu. Wyjście do diagnostyki systemu autonomicznego może być izolowany, aby uniknąć utleniania. Wyjście sterujące, pojawienie się plusa uruchamia nagrzewnicę, które jest podłączone do czujnika temperatury. Jeśli ustawiona wartość temperatury zostanie przekroczona, zablokuje to włączenie nagrzewnicy. Na przykład po przekroczeniu plus pięć O C autonomiczna grzałka nie uruchomi się. Sterowanie pompą dozującą. Piny trybów zima-lato. Pin kontrolujący moment włączenia wentylatora nagrzewnicy samochodu. Na przykład, wentylator jest aktywowany dopiero po podgrzaniu płynu do plus trzydzieści O C. Połączenie z wentylatorem jest realizowane przez przekaźnik. Podłączenie sterownika zainstalowanego w kabinie pasażerskiej. Jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności w zakresie instalacji elektrycznej, lepiej powierzyć podłączenie części elektrycznej profesjonalistom. A WordPress komentar Hello World.